Witam. Pamiętacie, jak 4 lata temu na Mistrzostwach Świata niemiecki walec rozjechał brazylijską sambę wynikiem 7-1? Oddałbym wtedy niedzielnego kotleta za transmisję z szatni Canarinhos. Za to następnego dnia w mojej głowie pojawił się pomysł na prostą grę mobilną, w której walimy jak najwięcej goli do bramki loserów. Po prostu Kick and Cows. Ja nazywam się Łukasz, jestem jednym z dwóch producentów gry i opowiem wam w skrócie, jak się w to gra. Mechanika jest każdemu znana, po prostu naciągasz i strzelasz. I tu mała podpowiedź. Jeżeli grasz krowami, podawaj do krów. Wtedy na pewno piłka znajdzie właściwą drogę do bramki. Możesz grać na fuksa. Liczyć na to, że piłką odbitą od rogu strzelisz gola. Tylko kiedy przyjdzie ci grać mecze, to dobrze jest wiedzieć, jak precyzyjnie rozegrać akcję. Szukajcie, zawsze jest jedna lub więcej właściwych dróg piłki do bramki. Oczywiście samobóje też się zdarzają. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest już jasne. Masz do ogarnięcia aż 210 akcji na 7 boiskach. Każde nowe boiska to nowe feature'y. Na plaży pojawiają się przeszkadzające nam chmurki i obracający się zawodnicy. Na asfalcie Kaupton będą nam przeszkadzały lub pomagały wiatraki. Oraz pojawią się wbiegające z kontry zwierzaki. Czym dalej, to ciekawiej. Na boisku Far Far Go oczywiście pojawi się mroźny klimat i kostki lodu. Liczę na Was, że odkryjecie kolejne feature'y i zapewniam Was, ostatni zaskakuje najbardziej. A co do odkrywania, w grze jest mnóstwo easter eggów. Z samymi zwierzakami związanych jest kilka popkulturowych nawiązań. Piszcie w komentarzach, co udało Wam się znaleźć. Grać można na wszystkim, od małych urządzeń po wielkie tablety. Grafika w grze jest przystosowana do nowych aspektów graficznych 18:9. Może jesteś ciekaw, jak po hiszpańsku mówi się na świnkę, krowę lub innego zwierzaka. Po prostu zmień sobie język gry. Ale najfajniejsze jest to, że w polską grę można zagrać w ojczystym języku. Za sukcesami idą nagrody. Wygrywamy kolejne zwierzaki, kolejne drużyny. Odkrywamy kolejne tryby gry, których jest aż 4. A w jednym z nich zdobywamy puchary. Ale żeby zdobywać kolejne trofea, trzeba wygrywać wysoko mecze. A to wymaga treningu w trybie action. Jak w prawdziwym sporcie, trening czyni mistrza. Znalezienie tej optymalnej drogi do bramki daje ogromną satysfakcję. Chciałbym widzieć waszą reakcję, jak pierwszy raz w ostatnich sekundach wygrywacie mecz wynikiem 7-1.
Nie mówiąc już o kolejnych pucharach w waszej gablocie. Dla cierpliwych graczy do odkrycia za darmo jest aż 71 zwierzaków. Jeśli chciałbyś grać na przykład wielorybem, na pewno w końcu uda Ci się go zdobyć. I najważniejsze, full free! Całą rozgrywkę możecie przejść bez płacenia. Nie zarzucamy Was reklamami. Jedynie raz na 4-5 minut, jeżeli będziecie chcieli dostać nowe piłki, możecie oglądnąć jedną reklamę. Ale w naszej grze nic nieproszonego nie wyskoczy Wam na ekran. Lubiliście porzucać ptakami w świnie? Lubicie pograć na komórce w bilarda lub minigolfa? To ja jestem przekonany, że polubicie też nasze krówki. Nasze? Bo projekt realizowałem przez 2,5 roku z moim kumplem Arturem przy dzielnej współpracy mojego drugiego kumpla Tomka, który świetnie udźwiękowił nam grę. W trzy osoby udało się nam zrealizować w pełni profesjonalny produkt. A w skrócie było to tak. Wpierw był szybki prototyp. Wielkie dzięki za pomoc Mariuszowi. Pozdrawiam. Stwierdziłem, ma to sens. Sam jestem tylko grafikiem. Zacząłem projektować postacie, layouty. Szukałem dewelopera, który zakodowałby grę. No i udało się. Pojawił się Artur, który nie dość, że pomógł od strony deweloperskiej zaistnieć projektowi, to współprodukował ze mną grę, czuwał nad całym UX gracza i wymyślił dwa zajebiste tryby gry, które sprawiły, że rozgrywka stała się kompletna. Jeżeli choć trochę zaciekawiłem Was projektem, lubicie tego typu gry, to zapraszam do storów. Gra dostępna jest na iOSie i na Androidzie w ich sklepach. Ściągamy, instalujemy i gramy. Oczywiście mamy nadzieję, że odwiedzicie nasz profil na Facebooku. Liczymy na Wasze oceny, komentarze, pytania, sugestie. W opisie umieszczamy kilka linków, które warto sprawdzić. Jeżeli chcielibyście się czegoś dowiedzieć od drugiego producenta Artura, to piszcie, może uda się go namówić na kolejny film. No i najważniejsze, spodobała Ci się gra? Udostępnij dalej! Powiedz o grze swoim przyjaciołom, kolegom, znajomym za granicą. Będziemy Wam bardzo wdzięczni. Grajcie w Kick and Cows! Serdecznie pozdrawiam.